Kropeczką zaznaczam lokalizację klamki. Można to zrobić, to zajmuje chwilę. Warto się przyjrzeć i zebrać tyle informacji z pomieszczenia, ile się da. Później okazuje się, że te informacje są potrzebne. Jeżeli zbiera się te informacje na przykład do projektu wnętrza, to taka informacja, w jaki sposób to okno się otwiera, jest jednak dosyć istotna. <clears throat> Jeżeli pod spodem jest wnęka, pod parapetem zaznaczam przerywaną linią. To jest taka moje, to, to jest taki mój system notowania. Jeżeli w ścianie pojawia się jakiś występ, zaznaczam. Na przykład czasami się pojawia coś takiego, jeżeli to jest słup konstrukcyjny. Jeżeli tam jest jakieś okno, następne rysuję. Parapet, stolarka. Tutaj zwracam uwagę, że bardzo ważna jest jakaś taka konsekwencja w rysowaniu. To znaczy ważne jest to, żeby ten rysunek był czysty. On nie musi być super precyzyjny, ale on powinien być czysty i jednoznaczny. To znaczy ktoś patrząc na ten rysunek musi go ym, doskonale, doskonale zrozumieć. No i zresztą samemu później patrząc na własny rysunek trzeba go doskonale zrozumieć. Chodzi o to, żeby później się nie żeby nie rysować taką wrażliwą, przerywaną kreską. Nie chodzi też o to, żeby na siłę odtworzyć, prawda, coś, co, czego się, co, co trudno jest odtworzyć, ale chodzi o to, żeby mniej więcej informacje, które są, pozbierać i żeby ten rysunek w formie szkicowej odpowiadał dokładnie mniej więcej, znaczy temu, co ma być później na rysunku. Są pewne problemy. Jeżeli to jest wnęka, to ona może mieć na przykład obniżony tutaj sufit, w ten sposób przerywaną linią zaznaczam, zaznaczam, że, że oznacza to, że tu jest na tym fragmencie coś się na górze dzieje. No, często jeżeli jest słup, to może mu towarzyszyć na przykład jakiś podciąg, który przebiega przez pomieszczenie. On nie, tutaj niezbyt elegancko trafia w drzwi, to się <laughs> zazwyczaj tak nie zdarza. No, chodzi o to, żeby to zaznaczyć. Jeżeli ten podciąg rzeczywiście w ten sposób trafia w drzwi, to warto to dokładnie w ten sposób na szkicu zaznaczyć, żeby później rysując mieć świadomość, że to dokładnie tak wyglądało. Warto zanotować numer pokoju z drzwi, tak? Jeżeli to jest kolejny tego typu pokój. Później naprawdę można mieć kłopot w tym, żeby dojść, które właściwie to pomieszczenie jest przedstawione. Oczywiście piętro jest zapisane. I mając taki szkic, można teraz rozpocząć pomiary. Ja Przyjmuję jako zasadę, że zaczynam zawsze pomiary od ściany z drzwiami, którymi wszedłem. To znaczy, zaczynam od tego rogu i stosuję starą i znaną zasadę od ogółu do szczegółu. Biorę w jedną rękę taśmę z laserem, w drugą biorę dyktafon i rozpoczynam pomiary i dyktuję sobie na dyktafon wszystkie wymiary po kolei. Czyli zaczynam. Mierzę i mówię tak. Cała ściana z drzwiami, przypuśćmy cztery metry. Przekątna z tego rogu, wówczas wiadomo, że chodzi o tą przekątną. Tak, bardzo ważną rzeczą są przekątne, ponieważ żeby złapać geometrię tego pomieszczenia, można to zrobić tylko i wyłącznie poprzez narysowanie trójkątów. Tak, to znaczy, my zakładamy, że pomieszczenie jest prostokątne, ale ono wcale nie musi być prostokątne. I może się okazać, że wszystkie boki tego niby prostokąta są różne. Czasami są równe, ale nawet jeżeli są równe, nie oznacza, że pomieszczenie jest prostokątem i tutaj różnice bywają naprawdę olbrzymie. Tak więc, żeby jednoznacznie wyznaczyć geometrię tego pomieszczenia, trzeba znać o, przynajmniej jedną przekątną. Bardzo dobrze, jeżeli jest możliwe zmierzenie dwóch przekątnych, wówczas od razu można sprawdzić, yy, czy wszystko gra. Istnieje jeszcze w ogóle tego typu problem, że przekątną jest bardzo trudno zmierzyć. Wracam do laserka. Niektóre urządzenia laserowe posiadają tutaj taką odchylaną nóżkę. To urządzenie tego nie ma. Ona jest właśnie specjalnie do pomiaru przekątnych, ponieważ jak tutaj widać, jakby się, prawda, tego lasera tutaj, który ma jakąś swoją grubość w taki róg, teraz to widać, o, proszę, jak, jakby się go nie wkładało, nigdy on nie, nie dotyka tutaj tego rogu, prawda? To samo do, problem pojawia się w momencie, w którym próbujemy tutaj mierzyć, ponieważ bardzo trudno jest trafić promieniem lasera dokładnie tutaj w róg. Nie dość, że się stoi tutaj na końcu i nie bardzo widać, czy się właściwie trafiło w ten róg, czy nie, to mimo wszystko yy, jest to trudno zrobić, ponieważ urządzenie w ręku drży i nie wiadomo, czy w momencie wciśnięcia przycisku pomiar, czy na pewno mierzy tutaj, tutaj yy, czy, czy to jest na pewno to, o co chodzi. Tym niemniej zawsze warto te przekątne mierzyć, tak dokładnie jak to się uda i zawsze warto je zanotować.
Następnie mówię, do początku wnęki na drzwi czterysta. Wnęka na drzwi zawsze podaję szerokość przez wysokość. Zagłębienie stolarki, drzwi, tak samo szerokość na wysokość. Ten wymiar zawsze pojawia się na rzucie w skali jeden do pięćdziesięciu. Podaję następnie grubość stolarki. Mogę również podać, ile ta stolarka wystaje tutaj i na tym etapie warto sprawdzić grubość ściany między pomieszczeniem a korytarzem. Warto również otworzyć drzwi i zmierzyć całe pomieszczenie, ile ono ma z tego punktu, przejść się na drugą stronę, zobaczyć, ile ma pomieszczenie z korytarzem oraz od razu na tej samej kartce zanotować szerokość korytarza. Dzięki temu będzie można odczytać grubość tej ściany. Następnie do końca ściany podaję wymiar. Mówię, następna ściana, przekątna z tego rogu, znowu mierzę przekątną. Mówię, cała ściana, tyle. Do początku wnęki, tyle. Zagłębienie wnęki, tyle. Szerokość wnęki, tyle. Zagłębienie wnęki z drugiej strony, tyle. Do końca ściany, tyle. Wysokość wnęki, teraz trzeba kucnąć i zrobić pomiar od podłogi do sufitu. Jeżeli ta wnęka jest niska, to można wyciągnąć rękę i zmierzyć, yy, i zmierzyć wysokość mniej więcej do dwóch metrów bez problemu. Ja przynajmniej sięgam i mierzę w dół. Nie muszę wówczas kucać. Ta sama uwaga dotyczy drzwi. To znaczy, żeby zmierzyć wysokość drzwi, trzeba laser albo przyłożyć do górnej krawędzi drzwi. Wyższe osoby nie mają problemu, niższe niestety muszą kucnąć i dlatego inwentaryzacja tak naprawdę zamienia się wówczas w gimnastykę. Kucnij, powstań. Za każdym razem mówię, co mierzę. Mówię, następna ściana, ściana z oknem. Do, cała ściana tyle. Do początku słupa tyle. Do początku okna tyle. Zagłębienie stolarki tyle. Poziom parapetu tyle. Wnęka pod oknem, głębokość wnęki tyle. Można wówczas otworzyć okno i powiedzieć zagłębienie stolarki tyle, grubość stolarki tyle, wnęka na, zagłębienie stolarki od zewnątrz tyle, wnęka na okno od zewnątrz tyle, parapet nad terenem. Bardzo często istnieje możliwość wykonania takiego pomiaru, należy go wykonać, albo na przykład do okna niższego piętra tyle. Tego typu informacje są bezcenne, jeżeli dochodzi do rysowania przekroju. W tym momencie trzeba kucnąć i powiedzieć wysokość pomieszczenia tyle, zmierzyć.
Jeżeli umowa dotycząca prac inwentaryzacyjnych dotyczy również zinwentaryzowania instalacji, to w tym miejscu bardzo często pod oknem, pod parapetem znajduje się grzejnik. I to jest ten moment, kiedy należy go zmierzyć. Podaje się wymiary grzejnika, można podać, ile on jest nad podłogą oraz odległość od grzejnika do najbliższego elementu konstrukcyjnego, na przykład od grzejnika do ściany. Szerokość, grubość, wysokość. Podać tego typu wymiar. Te wymiary akurat łatwiej jest zmierzyć taśmą niż laserem. Następnie od okna do początku słupa tyle. Słup wystaje na tyle. Grubość słupa tyle. Wysokość pod podciągiem, jeżeli tu jest obniżona, tyle. Słup z drugiej strony wystaje tyle. Od słupa do końca ściany tyle. Od słupa do początku okna, tutaj trzeba podejść i laserem w tą stronę poświecić tyle. Zagłębienie stolarki drugiego okna tyle. Można jeszcze za pomocą taśmy powiedzieć, ile wystaje parapet. Parapet wystaje na tyle. W wypadku drugiego okna wnęka na okno, wnęka na okno, szerokość przez wysokość, poziom parapetu tyle, wysokość pomieszczenia w tym miejscu tyle. Warto sprawdzić, po dwóch stronach podciągu może być różna wysokość pomieszczenia. Wnęka, można okno otworzyć i również tu zmierzyć grubość stolarki i tutaj ile ona wystaje. Dzięki temu będzie można oszacować grubość ściany zewnętrznej. Można podobnie spróbować zmierzyć od parapetu na przykład do parapetu piętro niżej, od parapetu do terenu tyle. Yy, zobaczyć, czy nie można jakiegoś wymiaru. Można czasami postawić tu laser na, na parapecie i sprawdzić, ile jest od tego parapetu do okna piętro wyżej, albo od parapetu na przykład do okapu, od parapetu do rynny. Te wszystkie informacje mogą się przydać później przy rysowaniu przekroju. Zagłębienie stolarki z tej strony tyle, do końca ściany tyle. Ostatnia ściana tyle. Koniec. I te informacje zazwyczaj wystarczają już do wykonania rysunku w skali jeden do pięćdziesięciu z taką dokładnością, jaka to jest. I, <clears throat> i do tego, żeby później, żeby później odtworzyć rzut pomieszczenia. Jak zbadać grubość ściany między sąsiednimi pomieszczeniami? Bardzo prosto. Yy, to znaczy prosto, nie prosto. To znaczy jak zgadnąć, jaka jest tutaj grubość tej ściany. Ano w ten sposób, że kiedy pójdziemy do następnego pomieszczenia i tam również jest jakaś stolarka drzwiowa, O, tu już bardzo brzydko narysowałem. To będzie można zmierzyć odległość tutaj między tymi drzwiami i na podstawie tych informacji wyznaczyć ten punkt. W ten sposób wynikowo uzyska nam się, uzyskamy tą odległość. Można również spróbować tutaj, wychylając się z okna, spróbować zmierzyć za pomocą lasera już przy okazji otwarcia tego okna o tą odległość. Tu przyłożyć laser i spróbować trafić tutaj, albo tu przyłożyć laser do tego miejsca i spróbować zmierzyć odległość tutaj do tej wnęki. I z tych wymiarów można będzie później odtworzyć grubość tej ściany. Jak wygląda taki gotowy szkic inwentaryzacyjny? Już, już tutaj pokazywałem, przy czym tutaj temat akurat wyjąłem taki zeszycik. Proszę bardzo, na koniec pracy uzyskuje się o taki zeszycik. Można jej dać, można mu dać tytuł. Ja czasami przy pracy, przystępując do pracy, pytam, po co taka inwentaryzacja jest wykonana, jakie informacje są potrzebne i już pod tym kątem notuję sobie, co muszę szczególnie sprawdzić. Następnie taki właśnie wykonany rysuneczek jest uzupełniany. Zwracam uwagę na to, że wszystkie wymiary notuję na czerwono. Dzięki temu nie mam później dylematów, co jest rysunkiem, co oznacza jakiś detal pomieszczenia, a co jest wymiarem. Wszystkie informacje, <clears throat> czasami tutaj, jak widać z lenistwa, pewne rzeczy, żeby już nie, nie tracić czas na odkładanie, pewne rzeczy rysuję już yy, czerwonym pisakiem, tym niemniej zasada jest taka, że wszystkie informacje stałe są za pomocą czarnego koloru. Na niebiesko, na przykład tu w tym wypadku zanotowałem schemat układ otwierania stolarki. Tak, widać, że to skrzydło było otwieralno-uchylne, to skrzydło było tylko otwieralne. Okno było dzielone na połowę. Jeżeli, te, jeżeli zbiera się informacje do projektu wnętrz, to mimo wszystko należy jeszcze troszeczkę informacji zebrać i przynajmniej je zanotować, jeżeli nie zwymiarować. Tutaj, jak widać, pojawiają się informacje dotyczące instalacji, to znaczy schematycznie lokalizacja punktów opraw oświetleniowych, albo tutaj mamy w tym wypadku na przykład czujnik P P O S H.
Lokalizacja właśnie opraw oświetleniowych. Wystarczy zaznaczenie schematem, że są one, że to są dwie podłużne oprawy i osiem sztuk. Taka informacja wystarczy. Nie jest ważna lokalizacja co do centymetra. Ważne są lokalizacje na przykład kontaktów, wyłączników. Istotne są, tak jak mówiłem, lokalizacje grzejników, tutaj w tym wypadku na niebiesko, oraz pionów przewodów centralnego ogrzewania, ponieważ zazwyczaj te przewody niestety są nie do ruszenia. One muszą być tu, gdzie są. Warto je czasami, z, jeżeli to ma być naprawdę precyzyjnie, yy, zaznaczyć, gdzie one są. Tutaj na przykład jest zaznaczone, że razem zajmują dziesięć centymetrów, dwadzieścia pięć centymetrów do ściany, wystają na trzynaście. Dzięki temu, że stosuje się różne kolory, te informacje można napisać i nie trzeba pisać, że to jest odległość tych pionów. To jest po prostu czytelne za pomocą tego, że są w tym samym kolorze. Jeżeli się po prostu sobie w ten sposób przyjmie taką dyscyplinę pracy i taką umowę się samemu ze sobą, prawda, zawrze, to później nie trzeba za każdym razem notować, że to jest, że to dotyczy pionów C O. <clears throat> Niektóre charakterystyczne wymiary, na przykład tutaj na zielono przekątne zanotowałem po to, żeby one były widoczne. Te wymiary są potrzebne już na samym początku rysowania, w związku z czym, żeby ich później nie szukać, nie, nie znajdywać. W ten sposób są zaznaczone. Wymiary całościowe dostają strzałki. To jest taki mój system notowania, dzięki czemu wiem, że to oznacza całą tą odległość. Zresztą tutaj, jak widać, ta ściana też po zmierzeniu okazało się, że tyle ma. Zwracam uwagę, że czasami podczas tynkowania pomieszczeń w rogach jest więcej tego tynku, w związku z czym ściana zmierzona tutaj może mieć na przykład pięćset siedemdziesiąt trzy centymetry, podczas kiedy pomieszczenie mierzymy na środku i ono ma pięćset siedemdziesiąt pięć. Czasami te pięćset siedemdziesiąt pięć wynika z tego, że niestety jakoś tak nie do końca prostopadle przeprowadzi się pomiar, no i oczywiście, że w ten sposób uzyskujemy pomiar, jak widać, dłuższy, jeżeli on jest wykonany pod kątem, więc warto na to też zwrócić uwagę. I tak właśnie mniej więcej to wygląda. Dopiero po wykonaniu wszystkich pomiarów warto jeszcze zaznaczyć lokalizację na przykład takich rzeczy jak szafki, na przykład z jakimś osprzętem albo z bezpiecznikami, przewody wentylacyjne, tutaj akurat widzę, że ich nie ma. Lokalizację takich elementów wyposażenia, jak na przykład urządzenia klimatyzacyjne, tutaj były zamontowane na zewnątrz.
Po zanotowaniu tego nie trzeba tego specjalnie mierzyć. Natomiast wiadomo, że w takim pomieszczeniu coś takiego jest. Jeżeli później się prowadzi projekt wnętrza, to już się wie mniej więcej, co ma się do dyspozycji. Tutaj akurat y, lokalizacja punktów elektrycznych nie była wymiarowana. Nie zaznaczałem tego, tylko lokalizowałem. Jeżeli gdzieś na środku ściany były dwa gniazda elektryczne, proszę bardzo, takim schematem zaznaczam, że to jest mniej więcej na środku koniec. W wypadku większych remontów i tak cała instalacja elektryczna idzie do wymiany. Jeżeli natomiast zachodzi konieczność zinwentaryzowania instalacji elektrycznej, to ja doradzam, żeby mimo wszystko zrobić to na oddzielnej kartce, ponieważ tutaj, jak już widać, gęstość tych informacji jest całkiem spora i może się okazać, że po prostu nie ma już miejsca na to, żeby czytelnie te wymiary zaznaczyć. Czasami poza tym, yy, oprócz lokalizacji punktów elektrycznych, może zajść na przykład konieczność odwzorowania układu posadzki albo układu sufitu podwieszonego i wówczas wykonanie dodatkowego szkicu jest konieczne. W tym konkretnie wypadku, w wypadku takiego pomieszczenia nietypowego, można to zrobić w ten sposób, że wziąć czystą kartkę, przypominam, niezadrukowaną z drugiej strony, nie makulaturę, tylko czystą kartkę, położyć na taki szkic, nawet przed naniesieniem jeszcze informacji dotyczących wymiarów i oprzeć ją na szybie i szybciutko sobie w cudzysłowie tak skserować, przerysować to, co widać pod spodem. Dzięki temu uzyska się taką w miarę wierną kopię, dwa identyczne arkusze i na jednym arkuszu zaznaczyć, zanotować wymiary, na drugim arkuszu w ten sposób przekserowanym w cudzysłowie ręcznie na miejscu. Wykonanie takiego szkicu jest oczywiście dużo szybsze niż gdyby chcieć to jeszcze raz odręcznie narysować. Można nanieść informacje dotyczące na przykład układu sufitu podwieszonego. Tak w skrócie wygląda zbieranie wymiarów w pomieszczeniach typowych. Oczywiście mm, trzeba wypracować sobie własny system do zebrania pozostałych y, informacji. W wypadku na przykład korytarza y, niemożliwe jest tak naprawdę zebranie sensownych, bardzo często sensownych przekątnych, tak więc y, można sobie te przekątne y, zupełnie odpuścić, ponieważ niemożliwe będzie tak naprawdę ustalenie geometrii pomieszczenia. Wówczas warto szerokość korytarza zmierzyć co jakiś czas, tam gdzie można, i tylko wtedy można zbadać, czy ten korytarz na pewno się nie zwęża lub nie rozszerza, bo rzecz może być zupełnie niewidoczna.
W wypadku pomieszczeń sanitarnych warto zanotować lokalizację takich rzeczy jak przewody wentylacyjne albo piony kanalizacyjne, ponieważ to ma duży wpływ na, jeżeli później przystępuje się do prac projektowych i to ma duży wpływ później na projekt wnętrza. O, tu mamy przykład pomieszczenia sanitarnego. Zdaje się, że ono się troszeczkę tutaj od wilgoci rozmyło. Bardzo często piony są, piony kanalizacyjne są ukryte za obudowami. Można, warto zaznaczyć, która ze ścian w pomieszczeniu jest ścianą murowaną, trzeba puknąć, a która jest ścianą wykonaną z płyt gipsowo-kartonowych, bo wówczas można podjąć decyzję, to jest już jakaś informacja, czy daną ścianę w trakcie prac projektowych można bez problemu przesunąć lub usunąć. Czasami to nie jest oczywiste, ponieważ na środku pomieszczenia może być słup. Może wydawać się, że to jest słup, a okazuje się, że to nie jest konstrukcja, tylko obudowa jakiegoś pionu kanalizacyjnego, który akurat na środku pomieszczenia w związku z tym, co się dzieje piętro wyżej, wypadł, piętro wypadł i okazuje się, że jak już zachodzi naprawdę taka konieczność, to można tą obudowę bez problemu rozebrać, a mimo wszystko ten pion jakoś, jakoś jego, jego układ zmienić i doprowadzić na przykład do ściany. Czasami takie rzeczy się zdarzają i okazuje się, że są możliwe. W wypadku schodów może się okazać, że mierzenie poszczególnych stopni jest niemożliwe, ponieważ mierzy się zawsze z jakąś dokładnością. Wówczas, aby odtworzyć geometrię tych schodów, można na przykład wykonać pomiar od stopnia w stronę ściany, od następnego stopnia w stronę ściany, od następnego stopnia, od następnego, od następnego, od następnego i w ten sposób uzyskać rzetelnie długość wszystkich stopni, tak jak to, to widać tutaj i bez rysowania już niepotrzebnie tutaj tych stopni zanotować po prostu odległość od stopnia w stronę ściany, tak jak to jest możliwe, w tym wypadku w stronę tutaj wschodzącą. W wypadku schodów trzeba tą dyscyplinę szczególnie zachować, ponieważ w wypadku rysunku schodów to jest taka trójbiegowa klatka schodowa z dwoma spocznikami i z duszą w środku. Jak widać, ta dyscyplina jest tutaj bardzo konieczna, ponieważ tutaj łatwo się pogubić i łatwo, yy, prawda, zapomnieć, które wymiary czego dotyczą. To znaczy, jeżeli my jesteśmy w tym wypadku na drugim piętrze, to czy to jest, yy, prawda, czy te wymiary którego piętra się dotyczą, którego spocznika. Tak więc tutaj też konsekwencja yy, bardzo się przydaje.
Dodatkowo powiem, że wymiary te o wiele łatwiej jest zanotować na przekroju. Narysować po prostu przekrój i, i ten przekrój narysować dokładnie tak, jak on będzie dokładnie później na rysunku wyglądał i te wymiary tutaj wrysować. Klatka schodowa jest najlepszym miejscem, w którym można uchwycić różnice poziomów i na, na ich podstawie później wyznaczyć grubość na przykład stropów pomiędzy piętrami.